Cześć! Cześć! Dzisiaj mam dla Was kolejną porcję zagadek. Zapraszam na filmiczek. Woo! Po każdym pytaniu spróbujcie sami swoich sił przed podaniem przeze mnie odpowiedzi. Ok? To zaczynajmy. Pierwsza zagadka. Jeśli mnie masz, to chcesz się mną podzielić. Jeśli się mną podzielisz, to już niestety mnie nie masz. Kim jestem? Odpowiedź za 3, 2, 1. Jestem sekretem. Dobrze. Zagadka numer 2. Śni ci się, że jesteś na łódce na morzu, otoczony ze wszystkich stron rekinami. Jak się uratujesz? Odpowiedź za 3, 2, 1. Najlepiej się obudzić. Dobrze. Ostatnia zagadka to najwyższy szczyt na świecie to Mount Everest. A jaki był najwyższy szczyt na Ziemi przed odkryciem Mount Everestu? Odpowiedź za 3, 2, 1. Nadal był to Mount Everest, tylko po prostu nikt o nim nie wiedział. I to już wszystko. Zapraszam na bloga po więcej. Buziaczki.